Dziś Bóg przekazuje Ci wiadomość, pragnie, aby błogosławieństwa aniołów spłynęły na Twoje serce, zapewniając Ci wieczne szczęście. Życzę Ci dnia nasyconego miłością i światłem w każdych okolicznościach, obyś doświadczył radości i ukojenia, które emanują z bycia otoczonym niezachwianą miłością. Bóg zapewnia, że są chwile, kiedy Twoje wyzwania nie dotyczą Ciebie, ale są świadectwem dla Niego. Objawiając coś światu, podkreśla to Jego zdolność do przekształcania pozornie niemożliwego w rzeczywistość, torując drogę nawet wtedy, gdy żadna nie wydaje się oczywista. Moje uczucie do Ciebie nie zna granic, Boże. Twoja miłość przekracza wszystko, co można znaleźć na tym świecie. Pomóż nam przypomnieć sobie niezliczone błogosławieństwa, którymi obdarzasz nas każdego dnia. Twoja miłość i łaska są bezgraniczne. Pozostając wdzięcznymi, odblokowujemy zdolność dostrzegania cudów, którymi Bóg obdarzył nasze życie. Wyrażanie wdzięczności ułatwia rozpoznanie licznych błogosławieństw, którymi Bóg nas obdarzył. Wdzięczność kieruje naszą uwagę na pozytywne aspekty życia, pozwalając nam czerpać z nich większą radość. Dobroć i hojność Boga są widoczne w Jego obfitych błogosławieństwach, które są świadectwem Jego głębokiej miłości do nas. Jesteśmy odbiorcami Jego licznych błogosławieństw, przejawów Jego miłości i łaski, które mają wnieść radość i spokój do naszego życia. Wyrazem miłości i błogosławieństw może być wdzięczność, podobna do dziękczynienia za $100. Boże błogosławieństwa są nieograniczone i dostępne dla każdego, kto ich szuka. Nie są ograniczone do kilku wybranych, ale są otwarte dla wszystkich, którzy ich pragną, dostępne w nieograniczonej ilości i różnorodności. Błogosławieństwa te posiadają transformującą moc, by wywołać zmiany w naszym życiu i zbliżyć nas do Boga. Boże błogosławieństwa mają potencjał, by radykalnie zmienić nasze życie, wspierając wzrost wiary, miłości i wiedzy, jednocześnie przygotowując nas na przyszłe wyzwania. Nawet po otrzymaniu Bożych błogosławieństw pozostają one źródłem ciągłej życzliwości. Dary te trwają, pozostawiając trwały wpływ i nadal błogosławiąc nas na różne sposoby. Pokładanie wiary w Bogu i dostosowanie się do Jego woli jest kluczem do otrzymywania Jego darów. Same nasze wysiłki nie mogą na nie zasłużyć. Błogosławieństwa udzielane przez Boga są tak różnorodne, jak osoby, które je otrzymują, od dobrego zdrowia i rodziny po udaną karierę i trwałe przyjaźnie.
Ważne jest, aby nie porównywać naszych błogosławieństw z innymi, ponieważ doświadczenie każdej osoby jest wyjątkowe. Dzieląc się i będąc życzliwymi dla innych, możemy pozytywnie wpływać na świat, służąc jako kanały, którymi Boże błogosławieństwa docierają do otaczających nas ludzi. Jesteś u progu realizacji swoich marzeń, ale Wszechświat wzywa cię do porzucenia obciążeń finansowych i zaufania, że wszystko potoczy się pozytywnie. Typ 222. Zaufaj, że Wszechświat przyniesie ci towarzysza charakteryzującego się szacunkiem, lojalnością, uczciwością, czułością i bezwarunkową miłością. Ten znak wskazuje, że sprawy przekroczą twoje oczekiwania. Skoncentruj się na swoich pragnieniach i bądź otwarty na ich manifestację w nieoczekiwanych momentach, ponieważ nadszedł czas. Boże błogosławieństwa są wielorakie, potężne i zdolne do wprowadzania zmian. Uosabiają Jego miłość i łaskę i są dostępne dla każdego, kto ich szuka. Nigdy nie zapominajmy wyrażać wdzięczności, pielęgnując te instrukcje w naszych sercach. Dzielmy się nimi ze swoimi dziećmi, omawiając je w domu, podczas spacerów, relaksu i przed snem. Bóg jest naszym wybawicielem i w Nim pokładamy naszą ufność, nie bojąc się Go. Pan jest naszą siłą i obroną, co więcej, przekształcił się w moje wybawienie 444. Nie bój się, bo jestem przy Tobie. Bądź niewzruszony, bo ja jestem Twoim Bogiem. Dodam Ci otuchy i pomogę Ci, wspierając Cię sprawiedliwą mocą mojej ręki. Typ 44. Ufając Bogu, trwamy, nie tracąc nadziei. Choć na zewnątrz może się wydawać, że się rozpadamy. Wewnątrz jesteśmy nieustannie odnawiani. Nasze przemijające uciski pracują na rzecz wiecznego blasku, który znacznie je przewyższy, dlatego nie skupiamy się na tym, co widzialne, ponieważ jest ulotne, ale na tym, co niewidzialne, które jest wieczne. Będę Ci towarzyszył przez drogi wodne. Fala rzek Cię nie pochłonie, idąc przez płomienie, żadne oparzenia Cię nie dotkną, ponieważ płomienie nie mogą dosięgnąć, ponieważ jestem Panem, Twoim Bogiem, trzymającym Twoją prawą rękę i mówiącym: nie bój się, jestem tutaj, aby Ci pomóc. Proszę, rozpowszechnij tę wiadomość, Ojcze, szukam Twojego przewodnictwa w podtrzymywaniu mojego skupienia na Tobie, nawet pośród szczytowej udręki. Pomóż mi pozostać wiernym i dostrzegać dobro wokół mnie. Udziel dziś uzdrowienia mojemu umysłowi, sercu i ciału.
Niech Duch Święty prowadzi mnie ze spokojem. Amen. Bóg błaga, mój synu, słuchaj moich słów, nakłoń ucha na to, co mówię. Niech nie umkną Twej uwadze, zachowaj je w swoim sercu, bo przynoszą życie i zdrowie całej Twojej istocie. Chwal Pana, moja duszo, pamiętając o przebaczeniu grzechów, uzdrowieniu dolegliwości, odkupieniu z dołu i ukoronowaniu miłością i współczuciem. Pan czuwa nad nimi, zapewniając im błogosławieństwo i strzegąc ich przed przeciwnikami, nawet pośród krzywd Bóg obiecuje uzdrowienie, podniesienie i usprawiedliwienie. Zapewnia nieustanne towarzystwo zarówno w dobrych, jak i trudnych czasach, podkreślając wiarę w siebie i troskę o siebie. Typ 333. Spokój, czas i relaks pielęgnują umysł, ciało i duszę. Typ 333. Oczekuj doskonałości, pozytywnych zwrotów i boskich błogosławieństw, będąc następnym w kolejce do cudów. Bóg zapewnia nas, że trudności prowadzą do osiągnięć. Uważaj na swoje modlitwy, unikając pesymizmu. Ten miesiąc może przynieść wyzwania, ale sukces przyniesie poczucie osiągnięcia. Zastanawiając się nad przeszłymi wydarzeniami, staje się jasne, że zaangażowanie Boga zapewnia korzystne wyniki. Czeka nas tydzień cudów, który przyniesie spełnienie długo oczekiwanych pragnień. Wyrażana jest wdzięczność Ojcu Świętemu za niezasłużoną miłość i cierpliwość. Boże zakłócenia chronią, zamknięte drzwi wskazują na boskie pozycjonowanie, ludzie mogą odchodzić, ale jest to część ich podróży. Zaufaj, że wszystko działa razem dla dobra. Bóg pociesza, mówiąc: nie denerwuj się, moje błogosławieństwa towarzyszą ci, gdy idziesz naprzód. Czuwaj i chroń tych, którymi się opiekujesz, jeśli wierzysz. Udziel im swojej pomocy w pokonywaniu wszelkich wyzwań i przeszkód, przed którymi stają. Błagam w imię Jezusa, aby ich oddanie Tobie pogłębiało się z każdym mijającym dniem. Trudy, które zniosą, będą blade w porównaniu z radością, która ich czeka. Obiecuję wysłać anioła, aby strzegł ich podróży i poprowadził ich do miejsca, które przygotowałem. Niech właściwe osoby wkroczą w moje życie, podczas gdy te niewłaściwe znikną, tworząc przestrzeń dla zasługujących. Prowadź mnie swoją miłością i pozwól mi pławić się w Twojej rozkoszy, drogi Jezu. Amen. Jeśli wierzysz w Boga, obejrzyj ten film do końca.
Ludzka wiedza jest ograniczona i tylko Bóg rozumie głębię moich zmagań, nieznaną innym. On jest świadomy każdego szczegółu i ufam, że mnie przez nie przeprowadzi. Pomimo trudnych wyzwań, triumf jest zapewniony przez Pana, który ma moc szybkiej interwencji. Cudowne wydarzenia wypełnią Twoje życie. Ten miesiąc oznacza punkt zwrotny. Słuchaj swojej intuicji, ponieważ ujawnia ona konkretne Boże wskazówki. Słuchaj jej z rozwagą, a cuda się wydarzą. Bóg poucza: moje dziecko, uważaj na swoje serce, dostrzegaj wpływ swoich działań. Bóg wyciąga rękę, zachęcając do ponownego rozpalenia entuzjazmu do życia. Pamiętaj, że nie jesteś sam w swojej sytuacji. Uwierz, że przydzielono ci anioły, które pilnie pracują nad twoimi postanowieniami. Uwolnij się od zmartwień i zaufaj Bogu, bo czeka cię niezwykłe zakończenie. Naszemu Najświętszemu Ojcu w niebie wyrażam wdzięczność za udzielone mi błogosławieństwa. Uznając mój niezasłużony stan, szukam Twojego czujnego oka i ochrony dla moich bliskich. Rozszerz swoją pomoc, aby pomóc im radzić sobie z wyzwaniami, wspierając ich oddanie Tobie każdego dnia w imieniu Jezusa. Miłość rozkoszuje się prawdą, strzeże, ufa, ma nadzieję i wytrwa bez końca. Miłość nigdy nie zawodzi. Bóg ma niesamowity plan dla Twojego życia, aranżując wydarzenia nawet wtedy, gdy są one niezrozumiałe. Możesz być pewny, że Bóg nie ma wpływu na Twoje okoliczności i wszystko doskonale zaplanował. Amen. Jeśli wierzysz w Boga, Bóg, Duch, któremu należy oddawać cześć w duchu i prawdzie, nigdy nie jest daleko, trzyma cię w swoich myślach i broni cię. Niech Bóg nadziei napełni cię radością i pokojem. Wierząc w boski plan dla ciebie, nigdy nie jesteś sam, bez względu na okoliczności. Wiara jest kluczem. Naszemu Najświętszemu Ojcu w niebie wyrażamy wdzięczność za niezasłużoną miłość i cierpliwość okazaną pomimo trudnych okoliczności. Przesłania od Boga są rozproszone w całym życiu, czekając na odkrycie w blasku słońca i boskim czasie. Świat ulega szybkim przemianom. Uwierz w boskie cele, według Boga twoi przeciwnicy zostali pokonani, modlitwy są skuteczne.
Kontynuuj modlitwę, szczególnie o 11:11. Nigdy więcej bólu, rozpaczy i stagnacji. Ten, kto jest za to odpowiedzialny, został pokonany w imieniu Jezusa. Jako troskliwy Ojciec, Bóg zachęca nas, pociesza i wzywa do godnego życia. U Boga wszystko jest możliwe, nawet to, co wydaje się niemożliwe dla człowieka. Kroki tych, którzy radują się w Panu, są bezpieczne, nawet jeśli się potkną, nie upadną, ponieważ Pan podtrzymuje ich swoją ręką. Zastanówmy się, jak możemy inspirować się nawzajem do miłości i dobrych uczynków. Zamiast rezygnować z naszych zgromadzeń, nadal zachęcajmy się nawzajem, zwłaszcza gdy widzimy zbliżający się dzień. Nie bójcie się, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Nie trzeba się lękać, zachowaj odwagę i nie lękaj się, bo Pan, Bóg twój, jest z tobą i nigdy cię nie opuści. Jeśli pragniesz błogosławieństw, wyobraź sobie stół zastawiony przed tobą, nawet w obecności przeciwników. Twoja głowa jest namaszczona olejkiem, a twój kielich jest przepełniony. Boża dobroć i czułość będą ci towarzyszyć przez całe życie i zamieszkasz w domu Pana na zawsze. Bóg jest naszym schronieniem i siłą, zawsze obecny w potrzebie. Nawet jeśli ziemia się zatrzęsie, a góry rozpadną się w morze, nie będziemy się bać. Wytrwaj w walce o swoją wiarę, chwytając życie wieczne, do którego zostałeś powołany. Utrzymuj swoje wyznanie przed świadkami, znajdując pokój w Bogu. Pokładaj w Nim nadzieję, bo On jest Twoją skałą i zbawieniem. Pełna wiara w Niego jest niezbędna, wylej swoje emocje na Niego, ponieważ Bóg jest naszą bezpieczną przystanią, szczerość jest podstawą miłości, brzydź się złem i trzymaj się dobra. Nigdy nie trać entuzjazmu, ale podtrzymuj swój duchowy zapał, służąc Panu. Zaufanie i nadzieja przyniosą radość, cierpliwość i wytrwałość w modlitwie. Niech Bóg nadziei napełni cię radością i pokojem, przepełnionym nadzieją przez Ducha Świętego. Bóg ogłasza plany pomyślności i daje nadzieję na przyszłość. Szukaj Go z całego serca, a On wysłucha. W trudnych czasach nie trać nadziei, Bóg zajmie się twoimi troskami, zapewniając trwały spokój. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane dziś wieczorem, gdy spoczniesz w ramionach Wszechmogącego. Miej wiarę i podziel się tym przesłaniem, jeśli wierzysz, że Bóg działa w twoim najlepszym interesie.
Wytrwaj, a Bóg pobłogosławi cię pokojem, uzdrowieniem i zwycięstwem. W obliczu przeciwności Bóg przekształci sytuację w coś pięknego. Przygotuj się na błogosławieństwa Pana, dziś jest dzień Jego wspaniałych darów. Cuda przyniosą uzdrowienie na wszystkich poziomach, fizycznym, duchowym i emocjonalnym. Dzisiejszy dzień nie jest przypadkowy, oznacza punkt zwrotny z ogromnymi możliwościami, zaufaj Bożemu planowi. A Twoja wielkość wkrótce się urzeczywistni. Przyjmij pozytywne zmiany zachodzące w Twoim życiu. Czeka Cię nowy sezon błogosławieństw. Zaufaj Bożemu planowi i świętuj nadchodzące chwile radości i sukcesu. Szybkość, z jaką rozwijają się wydarzenia, może sprawiać wrażenie, że pochodzą one z innego świata. Jutro rano spodziewaj się cudownej interwencji Boga, która złagodzi wszystkie Twoje obawy dotyczące przyszłości. Anioły zachęcają Cię, abyś zaufał znaczeniu synchroniczności i boskiego wyczucia czasu, darom nadanym Ci przez Najwyższego Boga, aby Cię prowadzić i chronić przed krzywdą, ponieważ rzeczywiście jesteś dzieckiem Bożym, zgodnie z Bożą obietnicą. Nie jest wolą Boga, abyś walczył lub znosił cierpienie. Nawet w chwilach postrzeganej niegodności możesz być pewien, że będziesz obserwowany i chroniony przed złą wolą obecną na świecie, jeśli twoja wiara w Boga jest niezachwiana. Uprzejmie zaangażuj się i udostępnij ten film, oznaczając, że jesteś na skraju otrzymania Bożych błogosławieństw. Cierpienie ustanie, przestępczość się zmniejszy, a drzwi możliwości staną przed tobą otworem. Twoje życie wkrótce przejdzie niezwykłą transformację, którą zaaranżował Wszechświat, a na ciebie czeka znaczący cud finansowy. To błogosławieństwo przekroczy twoje najśmielsze marzenia. Wpisz 111, jeśli wierzysz, że zgodnie z deklaracją Boga jest On wieczny i uznając przemijalność wszystkiego na ziemi, powinieneś nadać priorytet zbliżaniu się do Niego. Uczyń Go centralnym punktem swojego życia, a w zamian On obiecuje obdarzyć cię jedynie szczęściem. Jutro spodziewaj się objawień, które odmienią twoje życie, wprowadzając bezprecedensowy sukces, fortunę i radość. Bóg zwraca się do ciebie jako do swojego dziecka, zachęcając cię, byś nie martwił się nadmiernie, ponieważ żadne wyzwanie nie jest nie do pokonania, według Jezusa, chleba życia. Jeśli Bóg stworzył niebo i ziemię w ciągu zaledwie 6 dni, zmiana twojego życia w ciągu jednego dnia nie powinna być trudna. Ci.
Którzy są Mu posłuszni, nigdy nie będą spragnieni, a ci, którzy do Niego przychodzą, nigdy nie będą głodni. Módl się nie tylko o swoje potrzeby, ale także z wdzięcznością, ponieważ cud czeka na ciebie, gdy obudzisz się jutro rano. Nie pozwól, by ominęła cię okazja do wyrażenia wdzięczności. Polub i zasubskrybuj naszą chrześcijańską społeczność. Istnieją przypadki, w których pragnienia nie są spełniane, dopóki nie staniesz się osobą zasługującą na takie błogosławieństwa. Dostosuj swoje działania do swoich celów, aby stworzyć harmonijną symfonię, która utoruje drogę do sukcesu. Bóg zapewnia cię, że dzisiejszy wieczór oznacza koniec twoich smutków i obaw o przyszłość. Bogactwo, dobre zdrowie, przyjemność i szczęście zostaną ci dane, dając ci pełne i obfite życie. Ci, którzy są świadkami tego przesłania, mogą znaleźć pocieszenie w fakcie, że napięta sytuacja zbliża się do końca. Wszechświat kieruje pozytywną energię, pomoc finansową, cuda i błogosławieństwa, które całkowicie zrewolucjonizują Twoje życie w tym tygodniu. Bóg pomnoży błogosławieństwa, które pojawią się na Twojej drodze, wprowadzając niezrównaną radość. Wpisz 111, aby potwierdzić, że Jezus jest Panem. Jeśli wierzysz, że długotrwałe źródło frustracji w Twoim życiu wkrótce zniknie, spodziewaj się poprawy w swoim życiu miłosnym, sytuacji finansowej, zdrowiu i jakości partnerstwa. Bóg będzie miał na Ciebie oko, a ludzie, którzy są ważni dla Twojej podróży, będą wokół Ciebie. Wykaż się cierpliwością, a przede wszystkim uwierz w siebie, ponieważ Twoja idealna egzystencja jest na skraju urzeczywistnienia. Wszystko układa się na swoim miejscu w cudowny sposób, a Ty wkraczasz w fazę, w której wszystko układa się na Twoją korzyść. Dokładnie wtedy, gdy jest to potrzebne. Przyszłe fortuny czekają, a Ty zostaniesz pobłogosławiony nieograniczonym bogactwem i wolnością, by żyć życiem swoich marzeń. Bóg przypomina Ci, że każdy świt przynosi nowe możliwości otrzymania Jego łask. Nie rozpaczaj po dniu pełnym wyzwań. Zamiast tego raduj się perspektywą nowego dnia wypełnionego nowymi nagrodami. Osiągniesz przełom, który zadziwi Twoich przeciwników, tak jak Bóg obiecał we właściwym czasie. Wpisz 44, aby potwierdzić tę obietnicę. Jeśli zachowasz zaufanie do Boga, pod koniec miesiąca będziesz żył życiem swoich marzeń z bliskimi, doświadczając ciepła swojej prawdziwej miłości, mieszkając w nowym domu i będąc świadkiem napływu dobrobytu na Twoje konto bankowe.
Wszechmogący, Twoja boska istota inicjuje transformacyjną zmianę w Twojej obecnej egzystencji, jest gotowy wkroczyć w Twoje życie, organizując metamorfozę, która zamieni Twoje trudności w chwile radości, a Twoje przeszłe porażki w triumfalne sukcesy. Ogromne błogosławieństwa, które czekają Cię w nadchodzących latach, przyćmią wszelkie incydenty, które wcześniej mogły wywoływać łzy w Twoich oczach. Bóg ma wielki plan. Czeka na Ciebie coś większego i bardziej znaczącego. Boskie zapewnienie rozbrzmiewa. Sprawię, że niewyobrażalne stanie się dla Ciebie możliwe. Przygotuj się na przyjęcie błogosławieństw i przygotuj się na manifestację cudów. Anielskie siły zachęcają Cię do wytrwania w cnotliwym postępowaniu, utrzymując pozytywne nastawienie. W swoich przedsięwzięciach zawodowych zrozum, że Twoja praca nie jest wyłącznie dla dobra innych. To służba Bogu. Twoja praca nie jest źródłem. Bóg jest Twoim ostatecznym źródłem, skrupulatnie prowadzącym rejestry. Zbliża się Twój moment spełnienia. Amen w oczekiwaniu.